Siema, tutaj Izzy, a ze mną jest jak zwykle K Z I.
Witajcie, cześć.
No i ogólnie to, ogólnie to mamy dla was na początek dobrą i złą wiadomość. Myślę, że na początek zaczniemy od złej. Z, znaczy to jest tak, w sumie nie jest aż tak bardzo zła, ale jednak trochę jest.
Hm, no tak.
Chodzi o to, że Izzy, czyli ja, y, zmieniał dysk. Znaczy tak właściwie to kupił S S D K. No i wiadomo, trzeba było przeinstalować cały system, wszystko się poszło jebać. Znaczy wszystko, niektóre rzeczy. Ale w-, razem z tymi rzeczami poszły się jebać, także niestety save mój tutaj. I pokażę wam ekwipunek, startuję od nowa. W sumie jakoś bardzo dużo rzeczy nie miałem, ale tam parę, parę, parę rzeczy było.
No niestety. I w sumie troszkę nas to zdziwiło, bo zwykle gra multiplayer ma jednak save'y gdzieś na serwerze, a nie jest to uzależnione przecież od posiadania tego na dysku u gracza. No i nie wiemy właśnie, czy to jakiś błąd u nas wystąpił, czy tak jest po prostu po skasowaniu, zainstalowaniu gry od nowa. No.
No, dokładnie.
Pewien niesmak, no ale tak jak Izzy powiedział, nie mieliśmy tego tak dużo, żeby nie dało się odzyskać tych patyków, szmat, zegarków i jakiejś tam nogi i ręki.
No znaczy to tylko ja straciłem, K Z I nie stracił.
Tak, ja mam, ja mam wszystko, co miałem, więc y, mięso mi się już zdążyło zepsuć w ekwipunku. <laughs> A mamy też, no tak, także to jest i zła, i dobra wiadomość, no bo jednak nowy sprzęt to jest super sprawa.
A ogólnie muszę napić.
A z tych y, takich jeszcze dalszych dobrych wiadomości mamy tą, że wyszedł update do naszego Foresta. I tak na szybko, sprawdzając to, co mamy nowego, to między innymi są teraz krokodyle, które są jadalne i oprócz tego...
Czy przerwę ci, przerwę ci. Krokodyle były już wcześniej, tylko z tego co wiem nie dało się ich zabić w ogóle.
Tak.
A za to one ciebie mogły.
O, no proszę. A w tej chwili da się je zabić, da się ściągnąć z nich skórę i da się je zjeść. Oprócz tego mamy ptaszki, znaczy ptaszki też były, ale teraz te ptaszki są jadalne, więc można zeżreć sobie sikoreczkę. I można wyciąć pnie drzew, nie trzeba używać dynamitu, żeby je wyrwać powiedzmy ze środka swojej bazy. Można spać w multiplayerze, nie tylko w singlu, super sprawa.
No te, tego nam bardzo brakowało akurat.
Tak, nie trzeba już siedzieć gdzieś na tym drzewie czy w jakiejś innej dziurze, żeby przeczekać noc trwającą ileś tam minut czasu rzeczywistego, tylko po prostu naciska się Z przy namiocie, obydwoje naraz i mija noc. Oczywiście o ile nic nie biega obok nas, żaden przeciwnik, nie?
To, no, to wtedy można pójść, pójść spać, inaczej nie bardzo.
Mhm.
Tak, i w tej krainie zimowej, w tej części mapy, którą wam pokazywaliśmy w moim odcinku, można teraz, znaczy należy w sumie zakładać buty, trzeba je sobie zrobić z patyków i ze sznurka, bo inaczej zatapiamy się w śniegu i będziemy wolniej chodzić. No jeszcze taka ciekawostka będzie.
No to takie rakiety, a nie buty, tak właściwie.
Tak, takie tak, tak, bo to jest nazywane shoes tam, czyli niby buty, ale to coś w rodzaju rakiet śnieżnych. I jeszcze z tego, co doczytałem, ma być krew taka, powiedzmy, bardziej dopracowana na postaciach, tak, żeby było widać, jaki jest poziom obrażeń i w multiplayerze, jeśli chodzi o graczy, i na przeciwnikach też ma być to widoczne, więc będę widział po tym, jak mocno krwawisz, jak dobrze się czujesz, albo raczej źle.
No. Także tyle chyba z ogłoszeń parafialnych.
Mhm, zmian jest dużo więcej, ale to te, które były wyszczególnione, reszta to tam taka.
Ta reszta, że ten krzaczek się ugina tak, słoneczko teraz świeci tak, czyli takie duperele tak naprawdę.
Tak, tak, będą nowe wpisy w notesach, czyli coś nam się pojawi, że mamy gdzieś iść, coś eksplorować, jakąś jaskinię czy coś. No i w końcu powinniśmy też zacząć. Mieliśmy w planach ostatnio, no ale przez tą awarię żeśmy sobie podarowali. I jeszcze coś właśnie, coś właśnie, jeszcze walka ma być płynniejsza i coś tam jeszcze. No, na pewno same dobre rzeczy. Także tak, to tyle z ogłoszeń parafialnych. No to startujemy znowuż przy samolocie. I nie wiem, czy teraz będziemy tutaj, co robimy? Budujemy coś, czy...
Znaczy wiesz co, ty, ty tego nie widzisz, ale zobacz, teraz już widzisz.
Już widzę, już widzę.
Właśnie chcę tutaj obudować to, żebyśmy po prostu mieli bezpiecznie.
Słuchaj, oni tu przyszli. <laughs> Mamy tu, mamy tu parę.
To co, jedziemy z nimi.
Chyba jaskiniowców, bo oj, więcej ich jest.
O Boże, ile się naspełniło.
Au, o Jezu.
O fuck.
No weź bez jaj, ja już leżę.
Ty, to coś turbo są.
W- uciekaj do samolotu.
O Boże. <laughs> Jakie oni dźwięki wydają.
Strasznie mocno biją, to jest niesamowite.
Chodź. Ci są coś silni, zobacz, przypakowani nawet trochę.
Ćwiczyli, no.
Nie, no, jakiś taki wysoki jest straszny.
Sprawdź, czy tylko prawą rękę mam przypakowaną, czy obydwie. <laughs>
O fuck. Ale ja padnę.
No to ja mogę restart zrobić.
Nie, nie, nie. Ja to ogarnę.
Niestety nie widzę cię, bo się pochyliłem i strasznie jęczę. Znaczy dyszę. Ale mam jeszcze dwie trzecie czasu, spoko.
O fuck.
Czyjaś ręka tu koło mnie się przewróciła. Ale on chyba żyje jeszcze, bo...
Boże, jakie oni dźwięki wydają, to jest straszne.
No. O, wstał.
To są chyba coś nowi.
Może.
O mój Boże.
Kociarstwo do wojska przyszło.
Nie żyje? Nie żyje, dobra. Jeszcze coś? Chyba wszystko.
No moja czaszka doszła do poziomu oczu, także jeszcze mam chwilę.
Jeszcze masz.
O, dzięki.
Załatwiłem go. Ty, ale ogólnie to zobacz. Takich nie było chyba. Nie? Nie. Chodź go na sekcję zwłoków zrobimy.
<laughs> Dobra. <laughs>
O, zniknął.
No pff.
Naprawdę?
Jednak do samolotu nie ma co ich wnosić. Dobra, to ja idę ciupać.
To jest, to tutaj jest trójkąt bermudzki. To, to oni was kłamali przez całe życie. Tutaj jest trójkąt bermudzki.
To jest całkiem prawdopodobne.
Znaczy, tak z tego co zauważyłem i ty to słyszałeś, to oni jacyś tacy wyżsi się wydawali, albo ja coś w grafice pozmieniałem.
Nie wiem. Uważaj na latające drzewa, bo...
Coś tacy wyżsi i albo odniosłem takie wrażenie, albo jakieś nowe dźwięki dodali.
Uważaj, bo leci w twoją, w twoją stronę leci.
O no.
Nawet bardzo uważaj.
O fuck. Ty to lubisz mnie tymi drzewami atakować.
<laughs> Ale ja nie wiem, one tak same lecą na ciebie. Może to są płci żeńskiej drzewa. Albo lubisz dotykać konarów grubych, nie wiem.
Ty, mutancik przyszedł. No co jest grane?
Co ty gadasz? Ja pierdzielę! Co to za gówno?
Nie zabijemy. Uważaj, masz bombę.
Co to jest? Ja mam.
Ła!
Ale to weź uciekaj, bo to...
Trzeba go zbejtować pod bombę. Dobra, rzucaj.
Dobra, uciekaj.
On zaraz turbo włączy.
Kurde. Jo!
Ogólnie to będzie ciężko to zabić. Bardzo nawet. Masz.
Nie ruszaj się. No nie, no ale to ja go nie trafię, jak tak dalej będzie. Jezu, ale syf. Ja pierdzielę.
Gdzie on jest?
Teraz dostanie? Dostał trochę, no. Ale już chyba, kurde, bomb nie ma. Nie mam bomb już. A da się go podpalić?
Mołotowym, no.
O, ja! Hopnął na mnie, fuj! <laughs>
Dobra, zrobię.
Obślinił mnie.
No, zajebisty odcinek nam dało.
Ale co się dzieje, żeby na starcie takie jaja, ja go spróbuję podpalić?
No. No właśnie też próbuję mołotowy zrobić. O, dobre, dobre.
Boże. Pali się, może zdechnie. Zdechł!
Zdech. Ja pierdolę.
Jezu, ale fuj, jakie to gówno.
Co ja drzwi zamknę?
<laughs> Weź przynieś wiadro, będę puszczał pawia, a się rusza jeszcze.
Nie, nie to...
Eee.
Ty, może on żyje, może go stukniemy jeszcze parę razy.
Nie, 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 wiesz, przechodzi.
A, zniknął. Widzisz, widzisz ziemię u mnie.
Tak, właśnie. U mnie jeszcze go widać, ale nie ma efektu mlaśnięć. O Boże, fuj.
Co on tu robi na powierzchni takie coś?
No, na powierzchni się też zdarzają.
Boże, on mnie ciągle drga, fuj. Spuszczę na niego drzewo. No trochę lipa, bo panie zużyłem wszystkie bomby.
No, trzeba było, nie?
No tak, trzeba było się bronić. Wiewióreczka. Ptaszek. No, trzeba będzie spróbować jednego ptaszka upolować. Jezu, leży tutaj gówno. Aha, jeszcze coś było takiego tam zapisane, że... Ojej, trujące jagody. Że, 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 że... Że przez te, te, tru, te trujące jagody wyżarły mi mózg, zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Dobra, murek zrobiony, to rypiemy.
Coś z tymi zwierzętami.
Co z tymi zwierzętami?
To znaczy, że jest ich więcej, czy tam lepiej się zachowują, czy coś takiego, nie wiem, może grzeczniejsze, grzeczniejsze są, może poprosi albo przeprosi.
Znaczy, co na pewno to faktycznie, że jest ich więcej, to to już widzę na sam początek, na sam start.
Aż nawet za dużo.
O, ogólnie nam schody wysadziłeś.
O Jezus. <laughs> Przepraszam.
Bywa no. Znowu słyszę dzika.
Znowu coś krzyczy. Ja nie widzę.
No, przybiegł.
No gdzieś tu ktoś jest. Aha. Uważaj, dwóch jest. Albo trzech nawet. No nie! Stary, ale to jest coś nie tak.
Obiłem się między sobą. Bo za to.
Słuchaj, ja znowu już padłem. To jest po prostu moment. Ani nie wiem, co się dzieje. Niosłem drewno, nic nie widziałem. Już mnie nie ma. Coś się... Troszkę zbyt duży poziom. Tu nie ma regulacji.
Czy wiesz co, nie, pa, nie ten patch, nie w tym patchu, tylko w zeszłym patchu właśnie zmniejszyli ten, ich wytrzymałość.
Ich wytrzymałość zmniejszyli, to znaczy chyba moją.
No nie wiem, może twoją też. No, w każdym razie, kurwa, dzisiaj mam odcinek pełny walki.
No kurde. No.
Co chwila jakieś tutaj towarzystwo przybiega.
Ale w dzień?
No właśnie też się dziwię. Teraz już wiesz, dlaczego chciałem ten samolot obudować.
I jeszcze ten ich byk, który mi tu cały czas podskakuje mi to gówno, rozumiesz? <laughs> Fuj.
Może ci tak wiesz, zaprasza.
Tak.
Na obiad. Albo kawę.
Właśnie <laughs> na kawę, no no. Spróbowałbym jakiegoś ptaka upolować. Może zrobić jakieś ognisko i, i, i leci drzewo.
Tutaj wewnątrz muru zrób.
User joined your channel.
Siema. Siema, nagrywamy, także wiesz.
No, Czesio.
Będziesz gwiazdą na odcinku.
To, to chciałbym pozdrowić babcię, dziadka na wstąpienie.
No tak, dzisiaj ten dzień.
Dobra.
No. Co nagrywacie?
Gramy w The Forest.
Forest.
A, to powodzenia, nie przeszkadzam, nara.
No, dziękujemy, cześć.
User left your channel.
To ten władca T S A bił. Także jego hasło nie powstrzymuje.
A. No tak, uważaj!
O fuck.
<laughs>
A ja już tu mega głodny jestem. To postawię to ognisko. Fire. A ognisko też nam zniszczyłeś. Gdzie? Gdzieś tutaj może być? Tu w rogu?
A gdzie tam chcesz? Ja mam jedzenie, to wrzucę, wiesz?
Hamulca dawaj. Mam chocolate bar. Tylko.
Już podpalam, zaraz tam wrzucę. Mam jakieś sarenki.
Gdzieś chciałem drzewo i nie pamiętam gdzie.
Fresh, wszystko, zobacz, chłopie. A, to tu mówię ci, jestem przenośną lodóweczką. Tobie to tam nogę wsadzę, bo nie no, nogę sobie jedną zostawię, zawsze tam kogoś się w dupę kopnie.
Trzeba tutaj przetestować naukowo, czy tu się nie da wejść bokiem jakoś dziko. Chyba nie. Chyba nie da się tu wejść, zobacz.
Znowu!
Naprawdę? Już leją cię.
No leją mnie, bo przecież się nie uzdrowiłem.
No to się uzdrów teraz, cię podnoszę pierwsze co robisz, to się uzdrawiasz.
Normalnie.
Co ty byś bez mnie zrobił?
Ty, bo rzeczywiście schodów nie mamy.
Bo wysadziłeś.
Dzięki, no. Na gdzie on jest? Zabiłeś go już?
Oho. Znowu chyba słyszę coś dziwnego. Już myślałem, że to kolejny mutant, ale to chyba samolot był. Tak, zabiłem.
Szaleję tu. Ty ich zabijasz tak samo <laughs> szybko, jak oni zabijają mnie. Słuchaj, to jest dziesięć tysięcy saren. Może jakąś hodowlę zrobimy, jakbyśmy zbudowali mur dookoła nich.
Faktycznie, teraz ten pieniek można uderzyć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Aha, chcesz...
Popisać teraz moimi umiejętnościami matematycznymi.
<laughs>
Kurwa, coś niezniszczalny taki trochę. Nie wiem, może da się go zniszczyć, ale ja nie umiem. Zajebałem ponad dziesięć razy i nic.
Może trzeba mieć lepszą siekierę.
Może da. Trzeba zęby go wsadzać w tę siekierę.
Sztuczną szczękę po tej babci, tak?
Ogólnie tak się ten. No nie. To chyba dzik już tym razem, zwykły.
Aha, coś mruczy, no. Nie, no jest jednak jakiś.
Nie, mutant tam jest. Widziałeś?
Nie.
No to w tamtą stronę, co ja patrzę, tam jest mutant.
Aha. Dobry.
No, śpi. Ale nie zauważył mnie, także może tu nie przyjdzie.
Hm.
Poza tym już niedużo zostało tych. Znaczy sześćdziesiąt. To w sumie jeszcze dużo. Więc pamiętaj, że ścinaj najpierw te najbliżej bazy, żeby ten.
No, staram się.
Jak potem będziesz budował, żeby muru nie rozwalało.
Staram się nakierowywać je w odpowiednią stronę. Przepiękna jest ta gra, czy ja już to mówiłem? Jest tak piękny ten teren.
Odnoszę wrażenie, że tak.
Kurde.
Słyszę go.
I te zwierzaki to po prostu naprawdę ja hodowlę otworzę.
Słyszę i widzę. Chyba też już nas widzi. Szykuj mołotowy.
Znowu?
Szykuj mołotowy.
A co, ten wielki?
No, znowu.
Jezus Marian, zaraz, bo jestem zagubiony.
Szybko mołotowy.
Monety, nie mam jeszcze monety?
Już jest blisko.
Co coś się wsadza? Zegarek, monety, coś, a alkohol. Mam bombę.
To co, atakujemy? Czy czekamy, aż on nas podjedzie?
Czekaj, bo jeszcze montuję.
A ja w, ja w ogóle te mołotowy to ich nie odpalałem, nie? Jak wtedy rzucałem. Dobra, ja już w niego wjeżdżam.
No tak, normalne.
Kurwa, to jestem ślepy.
A tu inny jest!
No. O, trafiłem.
Jezus Maria, fuj! Jakie gówno.
No puść.
Boże drogi.
O mój weź go. Pa drzewo rozwalił.
Ty, to chodź no tu stary, pościnaj nam trochę drzewa.
Rzucę go mołotowem.
Edziu. Mały, chodź no.
Szybko mołotowy?
Czekaj, stanę przy drzewie i go piznę. <laughs> Ty, on to z korzeniami rwie. <laughs> On nam zbuduje bazę. Ty, ja dla ciebie stodołę zbuduję, gościu. Zamieszkasz z nami.
Będziesz naszym drwalem.
<laughs> No. Dawaj. O Jezu, fuj.
Ja pierdolę. Chyba na mnie teraz ma ochotę.
No. Ciachnąłem go.
Dobrze, ciachaj go tam w dupę.
Chyba siekierą. O, zepsułem go, kurde.
Dobra, leży. Grałeś kiedyś w Warcrafta trzy może? Przypadkiem?
Wiesz co, jedynkę... Nie, grałem tylko w dwójkę, bardzo dużo, łącznie z multiplayerem, po lanie jeszcze. W trójkę w ogóle. Nie wiem, jakoś nie podobał mi się, fuj. Łe. Znaczy fuj, bo zjadłem jagody złe. A co z tym Warcraftem?
W każdym razie, w każdym razie w Warcrafcie trójce był taki ten, taka jednostka do kupienia w neutralnym sklepie. Wyrwi drzew. To taka maszyna do wyrywania drzew.
Aha.
Tak mi się skojarzyło.
Aha, no tak. Bo tam surowcem było drewno, no.
Faktycznie. Ale słuchaj, tamten pierwszy, co przyszedł, był obrzydliwy.
On przyniósł tylko dwieście drewna, nie?
Ten nie był taki zły. Nawet aż tak mnie jakoś nie zdziwił.
Ten pierwszy to jest taki pajączek, on miał takie nogi jak pająk trochę, widziałeś?
Okropny z tymi nogami. Fuj, to wygląda jakby tam...
A ten od chuja rąk za to miał.
Ja pierdzielę. Aha, no tak. Czyli tam...
Zauważyłeś?
Faktycznie, no ten to bardziej taka ośmiornica.
No też bym tak to nazwał w sumie. Ale drzewka porozwalał. Może tu możemy się przespać, spróbujmy. Próbujemy?
No teraz to nie mogę. <laughs> Uważaj, bo oni tu są.
A, jeszcze ty musisz tutaj, widzisz, przytulisz się. Dawaj, odpalaj spanie. No.
Jeszcze jest, jest ich więcej jeszcze.
To mamy chwilę, no dawaj, odpalaj.
Nie widzę aktywnych ikon. Kur...
Dużo ich. Spróbujmy to spanie, mówię ci. Próbować czy nie? Pole dzisiaj równocześnie musimy zrobić mniej więcej. No.
A, Z.
I?
No czekaj, bo za nami jest jakiś frajer.
Ole mi wyjebał. Dobra, czy chodź w tym samolocie przeczekam, bo to jest zbyt niebezpieczne.
No znowu zginę, no nie. Ja pierdzielę, no.
Widzicie? To z olej i biegnie.
Biegnę do ciebie.